Hej, z tej strony Olopomidoro, no i jak widzicie, jesteśmy w nowej grze twórców Chest Simulatora, czyli Lucky Block Simulator, który, jak widzicie, no jest podobny, ale jeszcze przed zaczeniem odcinka sobie tutaj poprzechodzimy. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem. Nagrywam to od razu po wyjściu, bo 12 minut temu wyszło. Oczywiście link do gierki macie w opisie oraz przypominam wam, że też za niedługo wychodzi moja neka, więc wbijajcie do linków w opisie Moonlight Games, przypominam, a ja już bez przedłużenia <coughs> zapraszam was do odcinka. Więc tak jak już mówiłem, wyszła nowa gra twórców Chest Simulatora i możecie ocenić skinka na, no nie konto, tylko tą twarz jeszcze trzeba będzie zmienić, ale tak to wydaje mi się, że jest git. Taki no trochę inny, ale jest, no i jak widzicie, rozwalamy tutaj Lucky Block. No i oczywiście dropety, tak samo jak w Chest Simulatorze, jeżeli ktoś nie ogląda moich Simulatora, to możecie sobie nadrobić, a ja w tym czasie kręcę tutaj sobie kołem fortuny, zobaczmy, co nam tutaj dropnie. No i chyba 2x monet, git i zobaczmy, w ogóle tutaj mamy miecze do kupowania, możemy sobie oczywiście ten, on tak właśnie wygląda. No i co, możemy sobie psuć już lepsze Lucky Bloki. No i tutaj w ogóle mamy też Discord chyba peta, coś takiego. Tak, mamy tutaj peta i musimy tutaj coś tam się zweryfikować, ale na razie widzę, że mi się tutaj to nie wyświetla. Tutaj mamy gemy do jakaś weryfikacja. Wydaje mi się, że jakbym wpisał byle co, no i od razu go dostałem. Fajny pet, więc spoko. A co w ogóle pety dają? Okej, dają mnożnik do coinów, jak i do gemów. Było wcześniej. No mam nadzieję, że ta gra nie zostanie zniszczona przez Chest Simulatorze. Tutaj mamy zadania, więc w sumie spoko. I tutaj mamy nagrody. I tutaj dostajemy chyba są nagrody za czas. O, tutaj. Ale co dostajemy? Tutaj w ogóle jakiś pixel jajko. Tutaj mamy jakiś luck. O, dostajemy więcej lucka, żetony. Mamy huge magma dominusa, czyli tego, w sensie dobrze, że to tak zrobili, że nie będzie się zdobywało go tak o. No ale dobra, idziemy kupić sobie lepszy miecz, bo wydaje mi się, że z tym petem sobie już daleko przejdziemy. No i najlepszy tutaj miecz. Możemy sobie jeszcze na te jedno jajko, w ogóle tu mamy legendarny blok, w sensie no taki. No i dostaliśmy aż 200 coinów, dobra. Ja bym sobie otworzył tutaj jajka. Jedno, o, mysz dostaliśmy, spoko. W ogóle się ten styl petów. No i co, lecimy z drugim jajkiem, no i dostaliśmy pszczołę. Nie najgorsze, w sumie spoko. A i one dają już więcej. Mascot bird, spoko, dobra. No to co, lecimy sobie na świat, tam w ogóle mamy chyba golden maszynkę. Ogólnie ja to wszystko nagrałem na swoim drugim koncie. Jeżeli chcecie mnie dać, tutaj macie nick, to było do Magic Clickera, czyli takiej starszej już, no ponad rok już gra ma. To była polska gierka. W ogóle ten desert też jest spoko. I co? Bezpłatne auto. A, czyli tutaj możemy... A, to jest spoko.
O, no i on tutaj wyszukuje bloki, spoczko. Mi się podoba, że tutaj za darmo to jest. Ja będę grał w to na drugim koncie tak samo jak w, bo no, na innych kontach się da grać, spoko. No i co, lecimy tutaj dalej. Dziwnego peta, z 17%. Tutaj mamy huge'a 1 na 750, więc nieźle. Tylko szkoda, że w drugim jajku już huge'a dali nam. O, lew. Ej, w sumie spoko wyglądają te pety. Lecimy sobie z następnym. O, jest tutaj Equip Best automatyczny, czyli też spoko opcja. Trzy jajka mamy za Robuxy. Widzowie, jeżeli wam się bardzo spodoba, to ja kupię tutaj jakieś game passiki. No i co, lecimy tutaj dalej. Tutaj nie ma żadnych nowych mieczy. Nie, czy szkoda. I tam ile mamy światów? Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery światy. Dobra. Więc możliwe uda nam się wszystko odblokować. Zobaczmy w ogóle, tutaj mamy sklep. Właśnie, zobaczmy tutaj. Weźmy sobie właśnie auto. My tutaj co my mamy? Mamy jajko za Robuxy, no chyba nieopłacalne. Jeżeli to nie jest huge, no to to jest nieopłacalne. No tutaj mamy Game Passy, spoko, spoko. Dobra, nieźle. Tutaj mamy jakiś pakiet tek i tutaj mamy gemy oraz właśnie monety. I mamy tutaj kody Release. Wydaje mi się, że Release powinien być. No i to jest 50 diamentów. Jeszcze nie wiem, do czego one służą, bo jedyne co na razie możemy goldy, więc no to... Więc lecimy sobie tutaj po farmy chwilę, niech odblokuje nam się ta dżungla i zaraz wracamy. W sensie na następny świat. Dobra, a więc ostatni tutaj blok do zniszczenia i mamy tutaj następny świat, czyli dżunglę. Lecimy. My tutaj mamy mini gry, okej, mamy jakąś minigierkę, coś chyba typu w Pet Simulator, więc od razu możemy sobie tutaj pójść. No i tutaj mamy logo oczywiście. O, no i to jest parkour. Ej, dobra, spoko, że też takie coś zrobili. O, to jest taki nawet spoko parkour. Więc widać, że Pet Simulator jakoś tutaj rozpromował tą funkcję w grze. Czy u nas też nie będzie. No, czy jakoś to ogarniemy. Lecimy. Zobacz, co dostaniemy za to, bo no jakieś to takie nie jest ani w sumie łatwe, bo tak się dziwnie biega tutaj, dziwny movement. Spadliśmy, dobra. No i lecimy, dobra, ostatnia prosta, wydaje na luzie. No i zobaczymy, co dostaniemy za to. Dostaliśmy na 2 minuty lag, w sensie coin boosta. Wydaje mi się, że takie średni boost, tak szczerze. Jakby to trochę poprawili, to byłoby po co grać. No i co, lecimy tutaj dalej. Na następną mapę mamy 300 tysięcy, więc jest nawet spoko. Bo jak widzicie, no nie mamy jakoś dużo tych petów. No to zniszczmy sobie tego Lucky Blocka. O, w ogóle tutaj dostaliśmy 2 minuty szczęścia, więc też spoko. I wydaje mi się, że sobie tutaj otworzył, nie wiem, dwa jajka. Dwa jajka, albo w sumie cztery od razu otwórzmy sobie.
Okej, znowu lis. Na ile procent jest na lisa? 17. Ej, to dobrze, że on ciągle mi dropnął ten lis. Dobra, i ostatnie jajko. Zobaczmy, co on tutaj dropnie. I znowu lis. Daily nagroda, to szczęście. Za 12 tysięcy jest następny miecz. Oj, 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 drogo. Ale chyba zniszczymy sobie to i już będziemy go mieli. Dobra, a więc zniszczyliśmy tego bloka i no możemy sobie już kupić tutaj następny miecz. Czy my możemy... Nie, nie możemy, on jest za 31. Ale czy by... Dobra, więc ja chyba sobie uzbiję na tamten, bo tutaj musimy jeszcze sobie jednego zniszczyć. I szkoda, tak szczerze, szkoda, że na każdym wordzie nie ma lucky bloków, w sensie one inaczej nie wyglądają, bo one na każdym wordzie same. No ale fajnie, że wreszcie wypuścili jakąś grę. Jest, no, jest giga, no nie widzę tutaj nawet nowych mechanik, więc trochę z tych minigierek, ale no mi się podoba, chociaż gierka powróciła w jakimś stopniu. No i pójść właśnie ten trzeci miecz, bo on trochę tam kosztuje. Na następny 70 tysięcy, to już nie ma co, już lepiej sobie kupić ten i szybciej rozwalać te lucky bloki. A więc widzimy się, kiedy już odblokujemy tą plażę, bo... A więc widzowie, udało nam się odblokować właśnie tą plażę, więc sobie pójdźmy i zaraz znowu będziemy mieli tą minigierkę. Ciekawe, czy tam na następnych worldach są te tym, bo jak tylko na tym, no to moim zdaniem tak średnio w ogóle tutaj mi się chyba ten auto break, czy tam jakkolwiek to się właśnie zbugował. I tutaj mamy jajko. Pety też tu spoko wyglądają, więc możemy sobie je otworzyć. No i axolot, spoko, fajne pety nam dropią rzeczywiście. No i ile one już dają? Razy 10, ej, to już mocny jest ten pet. I tutaj mamy upgrade, prędkość schodzenia, prędkość jajek, zasięg magnesu, hatch za darmo, dobra, to jest spoko, dodatkowe szczęście, co by nam teraz by się przydało? Ja bym teraz prędkość chodzenia, w sumie weźmy sobie od razu tą prędkość chodzenia. No i to, wydaje mi się, że to na razie jest spoko opcja. I co, ile on ma? Trochę już ma tego HP. Najlepszy miecz, który możemy mieć na tej krainie, jakoś tutaj chyba średnio, w sensie średnio, właśnie będzie łatwo schodzić wszystko, więc otwórzmy sobie te jajka. Dostaliśmy w ogóle za indeks, więcej petów, więc w sumie spoko. Ile on daje? Też spoko, mnożnik. Dobra, zniszczmy sobie jeszcze tego Lucky Blocka i wydaje mi się, że sobie pójdźmy jeszcze raz otworzyć dwa jajka. Wydaje mi się, że dwa jajka to będzie git i sobie już na następną krainę, bo nie wydaje mi się, że potrzebne jest więcej tych petów. Na razie tyle starczy. Wydaje mi się, że na luzie nam dropnął. Ile w ogóle jest tych epików w tej chwili na świecie, bo są existy? 170, ej spoko, ale on daje tylko 11, więc no w porównaniu do Axo to nie jest jakiś duży, duży przeskok. Co, lecimy sobie tutaj bezpłatne, no i lecimy tutaj dalej z farmieniem tych coinów, żeby odblokować następną krainę, którą jest zima. Dobra, a więc mamy już praktycznie nafarmione tą krainę ostatnią. No i co, przy okazji sobie tutaj do tych ulepszaczy przyjdziemy, prędkość chodzenia sobie ulepszymy i no niech będzie, nie stać nas nic na dzie. No i co, lecimy sobie tutaj, tutaj w ogóle mamy nowe miecze, więc będzie tutaj pokój. No i tam będzie ostatnia kraina, a następny update, jak widzicie, będzie za 45 godzin, więc już za niedługo to jest.
Uwolnij quest, zaraz sobie tam przeczytamy i tam rzeczywiście mamy następną grę, więc spoko, że zrobili na ostatniej krainie. No i co, tutaj musimy sobie chwilę jeszcze to poniszczyć i tam mamy nowy miałem, ale zobaczmy, ile jest za nowe jajko. O, może wydaje mi się, że na dwa sobie uzbierajmy, tutaj jeszcze jedno sobie rozwalmy oczywiście. No i mamy już na dwa, lecimy z tym open niezwykły, więc no najgorszy pet z tego jajka. I lecimy drugim petem, no i rzadki pingwin, ale fajny ten pingwin, więc to jeszcze porozwalajmy. Fajnie by było uzbierać te cztery pety, bo oczywiście pet equip. Chyba się da za indeks uzbierać jeszcze jeden, a się później zrobi. Możemy sobie tam Frost Sworda kupić, ale ja nie chcę, wolę sobie tutaj pokupować te jajka, a taki średni ten drop. Zobaczmy, ile to kosztuje następny miecz, 220 i później jest 750, więc postaramy się to kupić w ogóle, czy ja to mogę niszczyć, czy... A nie, to jest jakiś pet tam, dobra, myślę, że to jest wielki lucky block właśnie w lodzie. Więc sobie to kupmy i lecimy farmić, widzimy się, kiedy coś tam lepszego w sumie zdobędę, bo na co zanudzać. Dobra, a więc mamy tutaj nafarmione 2,5 miliona i na razie stwierdziłem, że nie będziemy sobie otwierać, będziemy właśnie otwierać jajka, no. Sobie tutaj chwilę potwieramy. Czy my mamy darmowe? Tak, mamy darmowe otwieranie. Tutaj fajnego peta wydrobić, żeby tutaj szybciej szło. Więc taki full team chociaż tych pingwinów. No i tutaj dalej z tym farmieniem. No mam nadzieję, że sobie dzisiaj odblokujemy tą ostatnią krainkę. Dobra, wydaliśmy około, no chyba, no trochę mniej niż milion, w sensie więcej. Dobra, nie wiem, co mówię. Dobra, więc <laughs> przejdźmy z chyba pustynię z tego, co wiem. A, dobra, nie ma tu żadnej animacji, od razu na stepa. Przyzwyczaiłem się już. I przeróbmy sobie tutaj oczywiście pety. Aha. No, że to jest drogie i chyba sobie tego na razie nie porobię, więc no goldy są na razie useless, już lepiej upgrade'ować. Więc co, lecimy sobie tutaj z powrotem, takie mamy pety, no i chyba już z nimi będziemy tutaj farmić. W ogóle czy my możemy sobie następne kupić? Zaraz możemy, więc ja sobie... Dobra, a więc nareszcie możemy odblokować sobie, nie kupowałem ostatniego miecza, bo bym to jeszcze dłużej wbijał, więc odblokujmy sobie ostatni I tu mamy jajko za 100 tysięcy, możemy sobie oczywiście 4 tutaj otworzyć jak zawsze, więc mamy jakieś... W ogóle czemu tygrys na Magma Worldzie i nie mam pojęcia. Mamy tutaj, aha, shopa, fajny shop na Magma Worldzie w ogóle. Mamy tutaj, Feniksa, ale ładny on jest i to jest epicki pet i to jest najlepszy pet w grze, więc szkoda, że znowu tak, że nie ma po co dropić tych jajek, bo można maksać w chwilę.
Zwierzaka limited time i okej, dobra, to jest bardzo ciekawe, bo jak sobotę będzie nowy, prawdopodobnie może streamka, no i widzicie, będzie update nowy w sobotę. No i jeżeli zniszczymy 2,5 tysiąca bloków właśnie w te 45 godzin, to dostaniemy jakiś peta i 20 tokenów, więc dla graczy free to play jest to spoko. No i co? Weźmy sobie, zobaczmy ten event, w sensie to. I w sumie jest nawet chyba spoko. Tutaj widzę, że no lecimy byli. I czy tutaj wszystkie mnie zabijają? Nie, tylko te lawowe, więc spoko. Oj, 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 oj. Co? Możemy sobie tu wejść. Dobra, dobra, lecimy dalej. Nie trudno, ale pewnie zaraz umrę, bo tak mówię. O, prawie umarłem na końcu. Dobra, zobaczmy, co za to dostaniemy. I dostaliśmy 2 minuty szczęścia, więc wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gierki, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem. Ja jeszcze życzę wam miłego dzionka. Link oczywiście do gierki macie. No i co? Nara!